Sprzęt o wartości ponad 14 tysięcy złotych znajdzie zastosowanie w sali elektrotechniki i automatyki wejherowskiego Elektryka. Trafił tu dzięki Fundacji Nauki Polskiej imienia inżyniera Witolda Zglenickiego.
Ma siedzibę, zarejestrowana jest w Rumi i dlatego tutejsze szkoły w powiecie przede wszystkim wejherowskim wspomagamy.
Tym razem wartościowy sprzęt edukacyjny powędrował także do drugiego liceum ogólnokształcącego w Rumijanowie oraz do liceum salezjańskiego. Taką możliwość stworzył 1% odpisu od podatku osób fizycznych. Łącznie ze składek darczyńców zebrano 21 tysięcy.
Niejednokrotnie własną inicjatywą czy własną pomysłowością nie są w stanie takich środków wygenerować, żeby tego typu sprzęt pozyskać, a tego typu stowarzyszenia bardzo chętnie i bardzo mocno wspomagają szkoły i wtedy można właśnie pchnąć całą inicjatywę rozwoju sprzętowego szkoły jak najbardziej do przodu.
Nowe nabytki, jak zapewnia pani dyrektor, będą odpowiednio i w 100% wykorzystane na zajęciach.
Sprzęt jest na co dzień użytkowany. Powiedział wprost, że szkoła otrzymuje tak drogie moduły tylko i wyłącznie dlatego, że uczniowie wykorzystują je na pracowni. Sprzęt jest bardzo dobry, bardzo dobrej jakości. Młodzież bardzo się cieszy, że może kształcić się właśnie na takich modułach. Każdy rzutnik multimedialny, każdy oscyloskop jest nam potrzebny i na pewno wykorzystamy to na zajęciach.
Do tej pory nauczyciele pomimo braku takiej aparatury starali się, aby zajęcia były jak najbardziej atrakcyjne. Teraz będzie dużo łatwiej, zajęcia będą ciekawsze, a materiał lepiej przyswajany.
Wszystkie rzeczy do tej pory były realizowane przy użyciu książek i mniej skomplikowanych pomocy naukowych, a taki sprzęt, jaki dostaliśmy dzisiaj, na pewno bardziej rozwinie wyobraźnię uczniów.
Ale dużo łatwiej będzie także w podjęciu pracy zaraz po ukończeniu technikum.
Rynek pracy się teraz tak otworzył, że mamy propozycję dla pracy młodzieży, która już jest wstępnie przygotowana. I bardzo często teraz, bo ta młodzież tutaj pochodzi bardziej z terenów wiejskich, studiuje zaocznie, więc ma możliwość, jakbym się wyraził, już wejście w rynek pracy na wysokim poziomie i dodatkowo sobie uczyć się na wyższej uczelni. Oczywiście jest to zdecydowanie łatwiej również w tym przypadku.
Sprzęt laboratoryjny, który przekazała Fundacja Nauki Polskiej, jak zapewnia dyrekcja, nauczyciele i sami darczyńcy, będzie na tyle skuteczną pomocą dydaktyczną, że zdobytą w ciągu nauki wiedzę bez problemu wykorzystać będzie można na polu praktyki.